Obczajcie ten klimat w ogóle, jak to wygląda. Cześć, witam was w nowym odcinku, na którym mamy coś dla fanów francuskiej motoryzacji tym razem. Zupełnie coś innego, bo jak wiecie, siedzimy w Niemcach głównie. To więcej wam Wojtek opowie co i jak, bo on to wszystko dogadywał.
Siemanko, słuchajcie, trafiliśmy na może nie cmentarzysko, ale na niezłą kolekcję. Dzięki uprzejmości właściciela udało nam się wyrwać Peugeota sześćset pięć w wersji S R I, czyli te dwa litry benzyna, sto coś koni, nie pamiętam już ile. No auto stało dziesięć lat. Mm, wszystko stoi, wszystkie zaciski, musiałem klocki zamontować z przodu, żeby to ruszyć. Jeszcze nie możemy znaleźć kluczyka. Yy, są do niego dokumenty, jest jeszcze na czarnych rejestracjach, ale myślę, że to nie wszystko, co uda nam się stąd wyrwać i mam nadzieję, że uratować. Lakier jest położony w zeszłym roku.
<laughs> Nie no jest, no widać ten czas.
Słuchaj, samochód tu stoi dziesięć lat.
No właśnie.
Nie? dziesięć lat nie miał miski olejowej założonej, także nie wiem, co jest z silnikiem.
No, poka gdzie jest miska.
Mam nadzieję, że się obraca. Otwieramy bagażnik, a w bagażniku miska olejowa.
Tutaj mamy miskę olejową.
I my z panem Bogdanem otworzyliśmy bagażnik z panem Bogdanem i patrzymy na siebie. I ja pierwszy zadaję pytanie, to z niego? A pan Bogdan? Nie wiem. Trzeba sprawdzić. No, jest trochę, trzeba to poskładać. Kable do świec trzeba kupić, bo nie ma kabli.
Tak, i od razu pytanie, jak macie jakiegoś znajomego, kto ma Peugeot dwa litry do sześćset pięć albo jakieś fanty do tego Peugeota, bo na pewno jest potrzebna szyba przód, jest pęknięta, zaciski cztery, ogólnie jakieś fanty czy jakieś akcesoryjne na przykład, nie wiem, nie, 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 nie znamy się na tych autach, nie wiemy co do tego było.
Powymieniać. Dwa litry do sześćset pięć i zaciski cztery. Na przykład, albo na przykład kluczyk ze stacyjką <laughs> i kompletem zamków, to byłoby super.
Kluczyk ze stacji. O, no, to już w ogóle by było świetnie.
Bo jest duża szansa, że się kluczyk nie znajdzie.
Ty, jaki on miał
Ładny lakier.
ładny lakier. Nie wiem, czy to się zaczęło nagrywać, bo trochę późno. Jeszcze się na, nie nauczyłem, że przy Wojtku trzeba cały czas kamerę mieć włączoną. <laughs> Ale powiedział o tym, że, że ma siłowniki w masce. No niestety po tych dziesięciu latach postoju nie działają, ale są.
Ale są.
I przytoczył, że Astra H, tak?
No, od dwa tysiące dziesiątego roku nie miała siłowników, tylko patyk.
No.
I szyby na korby, a tu są elektryczne.
<laughs> Elektryczne szyby ma. Nie, pam- nie pamiętam, nie orientuję się w tych segmentach.
No to to jest poprzednik czterysta sześć.
A, czyli to jest poprzednik czterysta sześć.
Mhm. Tak.
No to taka E-klasa, C-klasa, nowe auto.
O.
Szyberdach ma.
Jeszcze będziemy mieli Vito.
Vito?
Tak, właśnie Stelma dał nam znać, że Vito jest do wyrwania.
Może wy coś macie też do oddania. Chętnie przyjmiemy, coś z tego zrobimy pożytecznego.
Damy mu drugie życie.
No, już damy, nie? A nie tylko jak z Omegą się pobawimy chwilę i, i teraz stoi i w krzaki.
I krzaki.
Nie, no nie stoi w krzakach, stoi pod plandeką przed garażem. Ale coś z niej jeszcze będzie, więc spokojnie. Ko- kolektor wydechowy pod turbo już mam.
No przy takich... Tak, tylko przy takich zdobyczach, kiedy mamy Peugeota sześćset pięć i jeszcze będzie Vito, to raczej Omega szybko nie wyjedzie, bo będą inne zabawki na glebie.
Jeszcze trzeba dużo tam przemyśleć, po, podowiadywać się, jak, jak, jak to rozegrać z tą Omegą
Z blacharką.
i z blacharką.
Bo blacharki to tam...
To najważniejsze, bo tam
W Omedze jest rdza z ogniskami blachy. Tu jest blacha z ogniskami rdzy, a w Omedze jest rdza z ogniskami blachy. W ogóle Peugeot bardzo dobrze się zachował przez te, przez te parę lat, które stał, bo tylko jest jedna dziura w progu.
no, bez kitu jest,
Tu jest nalot jakiś, doły drzwi i progi z tej strony i tam jest tylko taka dziura w progu wielkości pięści.
jest bardzo ładny.
I to w samym poszyciu, wzmocnienie jest ładne, także wygląda całkiem spoko.
No, bo to
Tam ten B X przecież, to ten B X jest zdrowy.
B X też jest ładny, no.
On jest śliczny, bo on ma tylko jeden wykwit wielkości opuszka palca na progu i nic więcej.
Bo tam też jeszcze stoi Citroen B X w kombi. Też fajny temat.
Kombi diesel.
Kombi diesel. Też postaramy się wyrwać.
Wpasowane.
Wnętrze wam jeszcze zaprezentuję. No jest szyber. Śmierdzi trochę elektryczny.
Elektryczny szyber.
Śmierdzi trochę takim stojącym autem.
Ja i jeszcze muszę dodać.
To jest fajne, pasy regulowane.
Dodam jeszcze jedną rzecz.
No.
Wersje S R I miały opuszczane podsufitki. Zobaczcie.
Zegary tak wyglądają w manualu. Szyby prąd. Lusterka elektryczne.
Otwórz te czarne, tam jest radyjko w środku.
To jest bajer.
To silnik to nie działa, ale czarne działa.
Radio. Francuzi mieli to do siebie, że oni takie różne rozwiązania ciekawe robili, ale ta kanapa jest super. Zagłówki. Ogólnie mega miękkie te welury.
A wiesz, się pójdę do B X-a i zobaczę, bo w B X-ie wiszą dwa kluczyki. Jeden jest w stacyjce, drugi wisi luzem.
I wygląda na to, że są...
One są identyczne, bo też są takie w kształcie X-a. I zobaczę, czy ten drugi pasuje w stacyjkę. Jak tam nie pasuje w stacyjkę, to to przyniosę tu, zobaczymy, czy działa.
A ja się biorę za ogranie kilku przebitek z tym Peugeotikiem wam.
Jak sytuacja?
Drugi nie pasuje, bo już jest płaski kluczyk.
A.
Jest dupa. Nie wiem, od czego on jest, ale w ogóle B X ma szyby elektryczne.
Uuu.
Także nie wiedziałem. Teraz dopiero zobaczyłem na tym, na drzwiach.
A ten ma przednie tylko.
Tak, ja mam tylko...
Co tu patrzysz?
Patrzę, może gdzieś tutaj wpaść ten kluczyk jest.
A dalej za kluczami.
No.
I poka ten podłokietnik. Ale tapczan.
Dobry. W ogóle... A nie, bo tam jest przykręcone. Tu z tyłu też nie ma w, tym, w tej popielniczce, bo też już otwierałem, sprawdzałem.
Lipra.
Patrz, jak drzwi otwierane. Od środka.
Ło, jaki bajer.
Proszę, proszę.
Jaki.
Faza! Ty, ale z przodu też tak są.
No to jest... Przepraszamy, że tak się jaramy takimi rzeczami. To jest, nie wiem, który, dziewięćdziesiąty trzeci samochód.
Lusterka elektryczne.
Tak, no już, już zauważyłem.
I to mnie też martwi. Czemu tu leży pompa paliwa? O, o.
Ale faza, ta konsola jest też bardzo ciekawa.
Konsola jest cudowna. Dlaczego? High quality, ale J V C radyjko. O, tu klocki leżą, <laughs> musiałem klocki zdemontować. Też walka z tymi klockami była niesamowita.
Uuu, ile kaset.
trzysta pięć koła ma nalotu.
Płyty, płyty, kasety.
W ogóle jakie trójkątne zegary. Kierownica też taka.
No.
Fajnie to wygląda. Łapa. O kurwa. To mnie zastanawia, co to jest. To jest jakaś inwencja twórcza tutaj chyba.
Jakiś Bosch.
To są włączniki do lampek, czaisz?
Nieźle.
Patrz. Jak w Mercedesie.
O, jak sto dwadzieścia cztery, no. Mm.
Zasuwany, ale tu jest... Masz ochotę na pieczarki?
<laughs> Podziękuję. Nie lubię grzybów. No jest naprawdę
Patrz, sterowanie radiem.
ciekawy. Jak w Lagunie dwójce.
Jak w Lagonie, tylko to wygląda jak wajcha od tempomatu. To jak pięknie, zobacz.
No to światła.
Stopione. To klakson jest. Tu w Francuzach tak był klakson, bo tu nie było.
A no.
Kratki. Podoba mi się to.
No jest, jest, że tak powiem, inny, ale oni po prostu robili inne auta wtedy.
Tak, oni byli inni. Cycek od otwierania drzwi. Może oni go gwoździem odpalali albo nożem. O, nie trzeba kluczyka.
Tak wygląda kluczyk do Peugeota sześćset pięć.
No i git.
Jakby ktoś miał stacyjkę z kluczykiem, to chętnie kupimy.
Ale co, to wszystko się rozchodziło o to, żeby kierę odblokować, tak?
Tak.
Żeby go wypchnąć stąd.
Tak.
A, no to po wszystkim. Ten.
Ale mega wygodnie. Siedziałeś tu?
Siedziałem, no.
Fuj, wygodnie.
Jest, jest po francusku.
To są jakieś te? Nie, to są zaślepki zaślepek. Masz awaryjny, szyby z makaronem, światło z makaronem
Zaślepki, zaślepki. I pusch.
i pusch, tak.
To chyba po niemiecku.
To chyba po niemiecku. Na, na chuj jest ten guzik, zobacz.
Chociaż auto francuskie.
Masz tu guzik, nie?
No.
O, i lusterko wsteczne jest przenośne, nie?
Na Bluetootha.
Tak, luster, lusterko jest na Bluetootha.
Rączka. <laughs> To może niech leży.
Może lepiej niech leży, no.
Ej, to jest shooting brake. Zobacz jak...
No kanapa z tyłu, nie?
Jak...
Zintegrowane zagłówki.
Nie, shooting brake, zobacz jak schodzi dach.
Aha, no.
<laughs> Jak C L S.
No i dobra, kierownicę mamy odblokowaną. To super.
Jestem ciekaw, jak to odpali.
No tu trzeba założyć miskę, ale zakładałem miskę po prostu na silikon i wlewamy olej z dwieście jedenaście, ten, który spuszczę.
<laughs> Okej. No, no plan jest taki.
Cokolwiek. Plan jest idealny. Julka pierze wnętrze. Bryła go umyje w musiuku.
<laughs> Powodzenia mu życzę.
Nasz kolega wykupił ubezpieczenie.
I będzie baja.
I będzie baja i można...
A my mu tylko wyciągniemy sprężyny i katalizator jak jest.
I katalizator.
<laughs> I zrobimy camber. Nie wiem, czy kojarzycie, jest taki człowiek, który ma fajnego Chryslera i, i Civica w sedanie, Etmanek. Wrzucę tutaj fotkę, jak to wygląda.
Pozdrawiamy koleżkę serdecznie, bo całkiem sympatycznie robi te wozy.
No, bardzo fajne. I, za, że tak powiem, zainspirowaliśmy się planem na ten samochód od Etmanka. Też jest pognita, zdziadziała, ale wrzucił fajne koło, zrobił camber, obniżył i, i wygląda zajebiście.
Na sprzedaż sześćset pięć na czarnych blachach w necie, jak żeśmy rozglądali, jak żeśmy się rozglądali.
No, temat jest dobry.
Cenili.
I to szczecińskie?
Tak.
S C R.
Podobno tak. Cholera wie, czy tak naprawdę.
Misja jest taka, znaczy aktualizacja statusu Peugeota. Odgruzowaliśmy go. To jest już wolny. Wojtek poszedł tam z panem Bogdanem po jakieś auto, którym go zaczepimy. Tu już otworzyliśmy miejsce na hak i będziemy go próbować wytargać stąd.
Dobra, napięło.
Ło, ani drgnie.
Idzie w bok. Nie, nie.
Czyli zmiana strony.
Tak, trzeba w tamtą stronę go ciągnąć, żeby go narzucić.
Mhm. No trochę zastany jest.
No mówię ci, ja nie miałem... Myśmy lali olejem i czekaliśmy dwie godziny na to, żeby gdzieś tam coś zruszyć z przodu. I tak nie odbyło się bez takiego młotka, żeby to zrzucić z przodu. No jak to wiesz, dziesięć lat stało na deszczu, śniegu, mrozie, wszystkim, to lepiej niż kropelka trzyma.
Dobra, druga próba od drugiej strony.
Napięło?
Koło się podniosło z lewej.
Przesuwa go. Stoi jak przyspawany ten Peugeot. No nie zmieścimy.
I hak przekrzywiło.
Hak wykrzywiło to wiesz, to na pewno nie, no bo jak to wiesz.
No to normalka, no.
I tak jak go złapiemy, to tylko jedna lina.
Jeszcze krócej. Próbujemy na jeszcze krótszej.
O! Chyba ruszył zacisk.
I to koło się przesuwa, niedokręcone.
Zacisk ruszył na pewno. Koła jeszcze trzeba dokręcić.
Tam już się chyba zapiera o te deski.
Dobra, moment. Dobra.
Idę do auta po narzędzia. I będziemy próbować rozruszać koło. Tam lewy tył stoi solidnie.
Okej. Dasz mi małą siedemnastkę na niego.
Mhm.
Ja wrzucę lewarek tutaj do bagażnika na razie. O, kurwa, jak mam pokazać, jak się...
A, bez kitu, bo on już nie jest na lewarku. No, ale się rusza, nie? To był... Teraz powinien się dać wyszarpać. Idzie.
Idzie, idzie. Dobra.
Co, wsiadasz?
Weź klucze potem.
Dobra. Zsuwa się.
Dobra. Dobra!
Dobra.
Drzwi skorzystać. Trzeba go popuścić, powiedz. Popuścić trochę.
Popuścić go trzeba lekko. Przesuwa się. Jak tam? Git? Dobra. Dobra.
Poszedł już konkretnie, teraz będę obserwował, bo tam zawiasy takie wystają, żeby go nie przerysować. Dobra, lecimy. Dobra, git jest. Elegancko. Mamy go już prawie. Dobra, tu jest w porządku. Czekaj. Stój, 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 stój! Dobra, mamy to. Zajebiście. Wyszedł z tej nory swojej. Lew. <laughs> Ale tam to koło się giba. Dobra. Mamy to. Ciągniemy go tam na razie i tam czeka na lawetę. Ręczny trzyma?
No.
Serio?
Ręczny działa.
Dobra. Misja Peugeot ukończona.
Prawie.
Znaczy wypchnięcie Peugeota ukończona. Zostało nam tylko go jeszcze zabrać lawetą. No.
Zabieramy lawetą, bo
Dalej to już na, możecie podsyłać pomysły, co na przykład.
zakup Peugeota w ogóle był super, super, super sprawą, bo jechałem do pracy i mówię, a mam jeszcze trochę czasu, patrzę na zegarek, dobra, zajadę se to i tu, bo pamiętam, że były jakieś te, jakieś samochody. Przyjeżdżam, przyjeżdżam i słuchajcie, zawsze jak idę kupić jakiś samochód albo pytam się, czy ktoś chce mi go sprzedać, zawsze spotykam się z odmową. Zawsze. To nie ma tak, że ktoś mi go sprzeda i tyle, jak ja zapytam. Nie, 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 nie.
Normalka tak zwana, nie sprzedam, będę robił.
Nie sprzedam, będę robił.
No, to każdy chyba zna już.
I zapytałem o tego Peugeota z nadzieją, że nie sprzedam, będę robił. I tu ku mojemu zaskoczeniu staliśmy się właścicielami sześćset pięć S R I. Także nie mam totalnie pomysłu, gdzie go postawić, nie mam totalnie pomysłu, jak się nim zająć i nie mam totalnie frutu na to, żeby go robić. Także jest, jest super po prostu. W kolejce, w kolejce czterysta, dwieście jedenaście, Omega, sześćset pięć i prawdopodobnie jeszcze dojdzie B X.
Czyli po, na, po naszemu.
Także super.
A właśnie, jeszcze Citroen B X prawdopodobnie będzie, czyli takie francuskie duo nam się udało wyrwać.
No. Także jest, jest ciekawie.
Jest ciekawie, także tak jak już powiedziałem, możecie dawać jakieś pomysły, co z tym Peugeotem zrobić.
Szczerze mówiąc, chciałbym go zrzucić na glebę Najlepiej, <laughs> najlepiej wyciągając sprężyny, bo no nie ukrywajmy, że no gdyby to była trzylitrowa V sześć, to człowiek by kupił gwint, zrobił to po ludzku.
Pa, psy. No, jakby to miało ten...
I gdyby to był jakiś tam e, syndykacik, wiadomo, ale że to jest takie jak a nie inne, no to chyba wyciągniemy sprężyny, wrzucimy jakąś tam szeroką stal może.
Taki shitbox śmieszny będzie.
I jak odpalimy silnik oczywiście. A oczywiście jak odpalimy silnik, nie? Bo ja mam tam w głowie z tyłu, że jednak ten motor będzie na śmieci. Tyle, tyle go tu ratuje, że jest buda w miarę zdrowa, nie? Jedna dziura w budzie.
Tak, to fakt. dziesięć lat stało, ale jest naprawdę w porządku.
Ale słuchajcie, przed dwutysięcznym rokiem, e, do dwutysięcznego roku, kurde, z braku laku, on, ktoś tam naprawił w tym przewodzie, w tym Peugeocie przewód hamulcowy, kurwa, obejmą skręcaną, nie? Nie wymienił przewodu, tylko jest po prostu skręcony obejmą skręcaną. To jest po prostu dla mnie szok, nie? Także, żeby to uruchomić, no to trzeba zestaw startowy jakiś tam, no na, kij z tymi olejami. Ale no tarcze, klocki i chociażby używki. E, i przewody chociaż nowe, te elastyczne, bo tamte nie istnieją. No i cztery zaciski.
No.
Bo tłoczek jest w kolorze tarczy, a tarcza w kolorze zacisku, a zacisk w kolorze piasty.
A na razie co? Chyba się żegnamy. Zachęcamy do subskrypcji.
I obserwowania, co się będzie działo dalej, bo to jeszcze nie koniec.
Yy... I obserwowania, co się będzie dalej. Myślę, że nie wiem, albo to już koniec tego filmu, albo jeszcze będzie
Albo to część któraś iluś.
część pierwsza. Jeszcze co? Jeszcze nagramy w tym filmie odbiór lawetą, co? I zawiezienie go gdzieś na miejscówkę.
Powiem, powiem wam, że chyba trzeba będzie wynająć jakąś halę, żeby te samo, żeby te nasze samochody gdzieś aktualne,
Tak, no. Tak. <laughs> To pomysłów jest od groma, mniej, miejsca trochę mniej.
aktualne samochody przyszłe i niedoszłe, żeby gdzieś tam je trzymać, maga- no magazynować, no bo nie będę wam tu spoilerował nic więcej, nie chcę też dzielić skóry na niedźwiedziu, ale trzymajcie kciuki, bo, bo staramy się jeszcze może gdzieś tam coś tam się odezwać.
Magazynować. No. O, o kilka nawet jeszcze bardziej ciekawych aut niż, niż Peugeot. Jeszcze starszych niż Peugeot. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Nic. Możliwe, że do zobaczenia zaraz jeszcze. Yo, yo, yo. Jednak się widzimy jeszcze raz. Leci, lecę właśnie do Wojtka. Bierzemy lawetę i lecimy. Mamy go. Jest na lawecie.
Jesteśmy. Jo, jest golfik. A Peugeotika postawimy. Kurwa, czekajcie. O, jest. Peugeotika postawimy przed garażem. I... Już co, kat, kata nie ma?
Nie.
Ostatnie pożegnanie. Dobry Jezu.
<laughs>
A nasz Panie. Zobaczcie, bo
My Peugeotika w naszych skromnych progach. <laughs>
Chyba ukradliśmy panu Bogdanowi lewarek. Nie chyba, tylko na pewno.
Co?
<laughs> Tu jest. Muszę to zapakować do samochodu.
To zwrócimy panu.
A tu czeka jeszcze jeden projekcik. To już jest połowa. Połowa tego, co, co mieliśmy zrobić. To jest golf mojej dziewczyny. Tu poszedł tak, remont zawiasu z tyłu. Belka w piasek, w proszek. Mocowania baku, bo wiadomo, w golfach nie istnieją. Więc to nowe bębny, okładziny, sprężynki, łożyska, e, śruby do kół wrzuciłem nowe i blacharka, czyli dwa progi. Kawałek błotnika tu był wstawiany z tej strony. Tu, bo był wgnieciony do środka ten, ten, ten element. E, nad cała ćwiartka z tyłu była malowana, bo kiedyś miał przygodę pod lampą. Z tyłu gdzieś tam ktoś tam coś uderzył, więc to było też robione. No i co, zostało mi założyć wydech, tłumik końcowy. Podwiesić go. Zjeżdżam, wjeżdżam przodem, zrzucam sanki. Sanki, belkę, jak zwał, tak zwał. Też w piasek, w proszek. Nowe tarcze, nowe klocki, czujniki, śruby, łożyska, końcówki drążków, miska w dół, szczelka miski, nowy olej do silnika, do skrzyni, bo to jest jeden osiem automat. No i co? I poprzychodziły takie pierdoły, o, typu dokładkę z G T I-ka, bo tu była, ale <laughs> połamałem, jak wjeżdżałem na lawetę. E, sufit wisiał, no to żeśmy część szyberdachu, ale podsufitkę też obszyliśmy na nowo.
Oprzyli.
No i co? I golf jak to golf, no. Na tle golfa.
Pięknego golfika. Możemy się z wami pożegnać w tym odcinku.
Tu, o.
Myślę, że coś, coś jeszcze nagramy z tym Peugeotem.
Tylko na tle tego golfa.
Nie ma, nie ma opcji, że nie.
Na pewno coś nagramy. Na przykład przekładanie szlifierki kątowej przez próg.
Na przykład.
Albo młotka udarowego.
Ale nie przedłużając już, żegnamy się z wami w tym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie, udostępniajcie. Mam nadzieję, że się...
I czekajcie na następne.
I czekajcie na następne filmy z Peugeotem. Mam nadzieję, że się podobało.
To jeszcze, to jeszcze nie koniec. Dziękuję. A nie, przepraszam.